Dzisiaj zrobię paczkę dla mojej młodszej siostry. Najpierw na tej kartce narysuję koło za pomocą cynkla, bo sama nie umiem. Koło już narysowałam i teraz będę wycinać i zobaczymy, czy już będzie to koło wycięte. Już wycięłam i teraz będę tutaj pisać list, ale to dopiero zobaczycie, jak skończę, bo musi być napisany, bo to list. Ten jest ogólnie ta paczka jest trochę zaadresowana do mojej siostry, ale jest tak stosunkowo walentynkowa, bo zbliżają się walentynki. Teraz będziemy to owijać bibułą różową, bo ona lubi różowy kolor. Owiniemy to normalnie tak bibułą, jakby to było nie wiem co. Tylko to nie wiem, jak to by to zrobić, tak? W ogóle w końcu chcę zrobić reakcję mojej siostry na to. Prawie owinięte, no tak to wygląda to brzydko, ale jak moje dodamy kolorów, będzie to wyglądać trochę lepiej. Jest to w miarę zawinięte teraz tą kawałek z tym, nie wiem co to jest w ogóle. <clears throat> Będziemy to znowu kolejną warstwę obijać i potem, a nie, najpierw sobie, bo też widzicie, nie jestem. Najpierw damy kolejną warstwę bibuły, to będą cztery warstwy bibuły i później na koniec damy to. Więc oglądajcie do końca, bo będzie ciekawie, będzie reakcja i będzie działać się dużo rzeczy. Teraz dajemy kolejną warstwę niebieski, tylko najpierw muszę ją rozwalić. Okej, tylko teraz ją rozłożę tylko. No i tak kolejny raz jak tamtą. Tylko tym razem damy tą tu i będziemy tak o ją zawijać jak to kółko. Nie jest to jakoś proste, ale ok. No i znowu ciągnęło. Trzeba to schować. Wygląda to nie za ładnie, ale damy jedną warstwę i na końcu białą warstwę i potem owiniemy to tym czymś i będzie, myślę, fajnie. Na pewno nie będzie to wyglądać, jak sobie wyobrażałam, ale będzie to trochę ładnie. Okej, no to tak jak z tamtymi kolorami, to daję tą kupeczkę i będę teraz tnąć.
Zauważyłam, że z coraz większą warstwą jest coraz większa. Ona pomyśli, że to jest coś tam fajnego, a to tylko kartka. Mam nadzieję, że się ucieszy. No, wygląda to trochę tak, znaczy trochę. No to ładnie i teraz będziemy dawać warstwę białą, ona jest trochę uwalona, ubrudzona. Podam tę paczkę i teraz będę obcinać. I teraz zawijanko. Kurde, coraz większe to jest. Podobne. Zawinęłam i teraz będzie coś mocnego, bo będzie to. A to jest coś innego, nie wiem. Znalazłam to w moim pudle z takimi głupotami. I właśnie to było to. Nie wiem, co to jest, ale to owiniemy to, owiniemy to. No, jest to trochę małe. Ale nie wiem, czy to zmieszczę. Zobaczymy, widzimy się, jak już może to zmieszczę. Jak nie, to powiem wam. Tak jakoś to zmieściłam. Teraz będę ten klej dawać. Mam klej, bo taśmy nie znalazłam niestety. W ogóle on jest o zapachu ananasa i serio pachnie ananasem. Dodam trochę farby czerwonej. No, chciałam, żebym trochę pomalowała, żeby to wyszło bardziej ładnie, ale okej, wyszło i tak ładnie. Znaczy, moim zdaniem chciałabym, żeby to wyglądało ładniej, no ale okej, jest super. No i już będzie reakcja, więc... Zamknij oczy.
No, zamknęłam już.
Okej, ogólnie moja siostra ma już zamknięte oczy i będę jej to dawać. Proszę.
Mogę otworzyć?
Mhm.
Wow, co to jest?
Nie wiem, odpakuj.
Piękne. Okej. To się nie skończy. What? Ah! Co to jest? Jakiś liścik. Hejka, życzę ci wesołych świąt. Ja tobie też.
Życzę ci wesołych świąt i walentynek. Jak słodko, dziękuję.
Okej, jak widzicie, prezent się spodobał.
Tak.
Ja jeszcze może nagram taki odcinek, ale... Okej, siostra jest po to. Ale może coś jej takiego kupię fajnego, nie jakiś liścik, ale kupię jej coś, jakiś prezent i może taki lepszy sobie zapakuję. To by się trochę ucieszyła bardziej. Pa, pa!